Kamil Grzelczyk i koń senior. Kamil Grzelczyk na seniorze trzydzieści siedem dziewiętnaście to zwycięzcy memoriału Jana Kantego Dąbrowskiego Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia trzy. Za chwileczkę ceremonia dekoracji. Zostańcie Państwo z nami. Już teraz dziękujemy wszystkim partnerom całego sezonu zawodów na hipodromie w Olszy. Dziękujemy organizatorom, dziękujemy wszystkim uczestnikom, dziękujemy przede wszystkim kibicom, którzy na każdej z tych imprez dopingowali najlepszych jeźdźców nie tylko z Polski. A ja chciałbym osobiście podziękować moim pomocnikom na parkurze, panu Piotrowi, który był oficjalnym asystentem, oraz panom Grzegorzowi, Eliaszowi i, sam, i Sebastianowi, którzy tak dzielnie pomagali. Dzięki